Bardzo dziękuję za zaproszenie. Pozdrawiam wszystkich przyjaciół ze Związku Miast Polskich. Ja chciałem powiedzieć, że ja jestem związany nie tylko emocjonalnie, bo by wskazywało na to, że tak jestem raczej w kategorii wspomnień. Ja jestem raczej związany merytorycznie z Związkiem Miast Polskich i w ogóle z miastami, ponieważ o tę sprawę walczymy cały czas. I teraz przechodząc do, do sprawy, ja bardzo się cieszę, że te, takie spotkanie ma miejsce, ponieważ to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, na czym polega różnica w tych programach, o których będzie dzisiaj mowa, a normalnymi programami, które idą w tak zwanych kopertach narodowych. W kopertach narodowych jest oczywiście cała polityka spójności, której umowa partnerstwa jest w czasie przygotowywania i być może będzie gotowa gdzieś w pierwszej połowie przyszłego roku. Komisja mówi o tym, że być może uda jej się to w pierwszym kwartale. To jest jakby jedna. Druga to jest Krajowy Plan Odbudowy, który mamy nadzieję, że, że w wyniku działań polskiego rządu będzie zaakceptowany. I to są koperty narodowe. Natomiast te programy, o których dzisiaj Państwo będziecie mówili, to są programy zupełnie inne. One idą poza kopertami narodowymi. To są inicjatywy z poszczególnych dyrekcji Komisji Europejskiej. One są punktowe, one wyraźnie koncentrują się na określonych tematach. W dużym stopniu mają charakter konkursowy bądź quasi-konkursowy, ale to są pieniądze, o które się staramy bezpośrednio w Brukseli bądź w agencjach, które będą w imieniu Komisji Europejskiej to robiły. Podkreślam to bardzo wyraźnie, bo dlatego, o czym mówił Andrzej Porawski, to są poza programami regionalnymi w tym rozumieniu, że to nie jest w kopertach narodowych, czyli inaczej mówiąc, to nie jest dzielone przez rządy, to jest bezpośredni dostęp do programów z Komisji Europejskiej. One w dużym stopniu mają charakter pilotażowy. Jeżeli chodzi o kwestię polityki miejskiej, to no, nie ukrywajmy, że kwestia jest od wielu lat bardzo kontrowersyjna, ponieważ wiele, wie, wiele państw nie za bardzo chce, żeby kwestiami miast się zajmowała Unia Europejska, stwierdzając, że zgodnie z zasadą subsydiarności powinna to być kompetencja tylko i wyłącznie państw członkowskich. Stąd też dyskusja na temat miast przewija się bez przerwy co roku i <clears throat> pojawiają się nowe dokumenty, w których ministrowie zapewniają o swoim poparciu i zainteresowaniu miastami. Nie zawsze za tym idzie konkretna praktyka, ponieważ bardzo różnie jest z politykami miejskimi w państwach Unii Europejskiej. Nie chciałbym tutaj otwierać dyskusji na temat polityki miejskiej w Polsce. W związku z czym, natomiast od dłuższego czasu pojawiają się dokumenty o charakterze programowym, znaczy takie, w których ministrowie deklarują czy rządy poprzez swoich ministrów deklarują wsparcie dla określonego typu podejścia czy typu działań. Problemem jest to, że te, te dokumenty po pierwsze nie są przyjmowane jako dokumenty całej Unii, tylko są przyjmowane na zasadzie dobrowolnej przez ministrów poszczególnych rządów. W związku z czym one mają wsparcie rządów i dlatego też w dokumencie, w dokumentach, które się pojawiają, jest sformułowanie my ministrowie. Znaczy nie my rządy, tylko my ministrowie i tak dalej. W związku z czym tak było z każdym poprzednim dokumentem. Do, do historii przechodziły dokumenty z, z poprzednich lat. To, to jest zarówno bardzo słynna Karta Lipska, która wskazywała na takie podejście zintegrowane, ale po drodze kilka innych dokumentów, które się pojawiały. Charakterystyczne jest to, że one się pojawiały w czasie prezydencji konkretnych. Chciałem wszystkim przypomnieć, że prezydencja w Unii Europejskiej dotyczy tylko i wyłącznie rządów. Nie dotyczy Parlamentu Europejskiego, dotyczy tylko rządów. Czyli co pół roku zmienia się prezydencja i prezydencja ma ambicje, żeby w wyniku jej działań został dokument programowy dotyczący miast. Takim charakterystycznym dokumentem, który się pojawił w czasie prezydencji niemieckiej w roku dwa tysiące dwudziestym, jest tak zwana Nowa Karta Lipska. Nowa Karta Lipska, czyli jakby powtórzenie pewnych, pewnych rzeczy wcześniejszych, a trzeba pamiętać, że zanim ta karta się pojawiła, pojawił się dokument relatywnie bardziej konkretny w stosunku do innych, czyli tak zwany Pakt Amsterdamski. W wyniku tego paktu pojawiła się polityka, polityka, agenda miejska Unii Europejskiej, która ma swój wymiar również praktyczny. Znaczy, za, za, za deklaracją agendy miejskiej pojawiła się forma nowa, polegająca na tak zwanych partnerstwach. I, i nowość tej formy polega na tym, żeby przy jednym stole siedzieli przedstawiciele miast, ale również rządów, ale również Komisji Europejskiej, żeby siedzieli razem i żeby razem zastanawiali się nad określonymi tematami. To był traktat amsterdamski i te partnerstwa w dalszym ciągu funkcjonują. Jest ich w tej chwili kilkanaście. W związku z czym agenda miejska, co prawda mówi się o tym, że jest wdrożeniem światowej nowej agendy miejskiej, tylko że akurat europejska była wcześniej niż światowa, niż O N Z-owska. W związku z czym najpierw z tych takich bardziej znaczących ostatnich lat traktat ten amsterdamski, pakt amsterdamski, z tego wynikająca agenda miejska i potem Karta Lipska, nowa Karta Lipska, która pojawiła się w roku dwa tysiące dwudziestym. Ona tak naprawdę nie zmieniła tego paktu amsterdamskiego, ale wprowadziła pewne istotne elementy charakterystyczne dla tego momentu.
Dla tego momentu i charakterystyczne dla podejścia prezydencji niemieckiej. Chciałem zwrócić uwagę na trzy takie kierunki w, w karcie lipskiej, które są podkreślane jako istotne w roku dwa tysiące dwudziestym. Mianowicie kwestia podejścia do miast, które są sprawiedliwe, na które, które w sposób sprawiedliwy podchodzą do kwestii społecznych, do integracji społecznej, grup społecznych, dotyczących do sprawiedliwego dostępu do usług publicznych, sprawiedliwego dostępu do kwestii edukacyjnej, do służby zdrowia, do kultury. To oczywiście wiąże się również z elementami imigracji. Także to jest, to także dotyczy kwestii wszelkich grup poszkodowanych, będących w gorszej sytuacji. To z jednej strony mówimy o, na przykład o, o kobietach, z drugiej strony mówimy o osobach, które z innych powodów również nie mają równego dostępu. Czyli, czyli to jest jakby jeden pierwszy element. Drugi element to miasto zielone. Miasto zielone, które w roku dwa tysiące dwudziestym, oczywiście to już jesteśmy w trakcie wtedy rozmowy na temat Zielonego Ładu, to jest kwestia i ochrony środowiska, i zanieczyszczenia środowiska, generalnie rzecz biorąc zmianów, zmian klimatycznych. I tutaj w tym, w tym elemencie tego, tej nowej karty lipskiej właśnie mówi się o kwestiach budownictwa, budownictwa mieszkaniowego i, i tu ministrowie deklarują zdecydowanie poparcie dla tego typu działań. I oczywiście trzecie, które wtedy się pojawiło, to tak zwane miasta, które równocześnie są miastami wytwarzającymi, produkującymi. To, to chodzi o dywersyfikację, jeżeli chodzi o kwestie gospodarcze. Chodzi o zrównoważony rozwój, rozwój miast. Chodzi o również cały, cały element rozwojowy, gospodarczy miast. To dotyczy także kwestii cyfrowych. W związku z czym proszę zwrócić uwagę, czyli z jednej strony kwestie społeczne, kwestie klimatyczne i kwestie, które dotyczą rozwoju gospodarczego, cyfryzacji i tak dalej. Bardzo istotne jest podtrzymanie w tym dokumencie z roku dwa tysiące dwudziestego podejścia zintegrowanego, jeżeli chodzi o rozwój miast i absolutne wsparcie dla działań partycypacyjnych, jeżeli chodzi o mieszkańców, organizacje samorządowe i tak dalej, ale również wielopoziomowe zarządzanie, tak zwany multi-level governance. To jest w tym dokumencie, w tym dokumencie, ten dokument, jakby Państwo chcieli go przeczytać, ma swoje dwie części. Ma część taką polityczno-deklaratywną i jest drugi dokument, który jest dokumentem wdrożeniowym. Znaczy mówiący o tym, w jaki sposób należy takie rzeczy robić i do czego się, co jest bardzo istotne, zobowiązują ministrowie.
Zwracam na to uwagę. Te dokumenty mają właśnie taki, taki charakter. Podpisują to ministrowie odpowiedzialni za sprawy miejskie i ci ministrowie deklarują, deklarują, co będą wspierać. Więc polecam tutaj Związkowi Miast Polskich, żeby dokładnie popatrzeć, do czego się ministrowie zobowiązali dotyczące wsparcia dla miast, dotyczące wymiany informacji, dotyczące kwestii, kwestii funduszy, które powinny zarówno z poziomu narodowego, jak i regionalnego powinny być przeznaczane na kwestie miejskie. To do tego, do, do tego się ministrowie zobowiązali w tym dokumencie w roku dwa tysiące dwudziestym. Minął rok mniej więcej, mamy do czynienia z nowym dokumentem i tu chciałem powiedzieć, że w sposób nieoficjalny chciałem poinformować, co się będzie działo jutro, ponieważ jutro będzie ministrowie odpowiedzialni za kwestie miejskie będą podpisywali nową kartę. Ona ma, ona ma inną nazwę, ona nazywa się Porozumienie z Ljubljany. W związku z czym nie, nie ma, nie ma tam sformułowania karta, ale jest Porozumienie z Ljubljany. Ono jest dosyć konkretnie, ja muszę powiedzieć. Ono ma również dwie części. Znaczy ma część taką właśnie polityczno-deklaratywną, jak również ma tą część wdrożeniową, która nazywa się planem wieloletnim. Planem wieloletnim dotyczącym rozwoju miast. I co jest w tym dokumencie? Znaczy, co się tu zmieniło? Jakiego typu inne akcenty się pojawiają? Oczywiście mamy tą całą część deklaracji ministrów. Ministrowie, którzy się potwierdzają swoje zainteresowanie i wsparcie dla, dla agendy miejskiej. Absolutnie potwierdzają swoje wsparcie dla, dla działań związanych z celami strategicznymi również O N Z-u. Ale również ministrowie deklarują, że uważają, że miasta europejskie są ewidentnie motorem rozwojowym i musi być na, na nie zwrócona większa, większa uwaga. I tak dalej. To są, to są deklaracje, które są bardzo istotne wtedy, kiedy miasta, czy na przykład Związek Miast Polskich rozmawia z rządem, wtedy, kiedy ma przed sobą dokument, który mówi o tym, do czego się rząd zobowiązuje. Oczywiście tutaj mamy z jednej strony zobowiązania rządu, na przykład do działań o charakterze właśnie wielopoziomowego zarządzania, czyli rząd i regiony i miasta. Natomiast <clears throat> ministrowie w tym dokumencie, który będzie jutro przyjęty, zgadzają się co do, co do kilku rzeczy. Zgadzają się co do tego, że będzie w dalszym ciągu podtrzymywany i rozwijany Pakt Amsterdamski ze wszystkimi konsekwencjami właśnie dotyczącymi partnerstw i tak dalej, że, że zgadzają się na wieloletni program wdrażania rozwiązań na rzecz miast, który, który jest przewidziany na lata dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć. To jest też bardzo, bardzo istotne, że ministrowie tutaj się zgadzają na wieloletni program, jak również zgadzają się co do pewnych kluczowych kwestii, które zdaniem ministrów w roku dwa tysiące dwadzieścia jeden są, są ważne. I tutaj dla, chciałem podkreślić troszkę zmianę akcentu, ale nie, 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 niezbyt mocno, ale jednak. Mianowicie jest kilka rzeczy, które uważane są, które będą jutro podpisywane jako kluczowe, jako, jako wiodące. I mianowicie ministrowie jutro uznają, że kluczową, kluczowe będzie cztery tematy. Mianowicie kwestie równo, miast, które są jakby miejscem równości, równego dostępu, równych szans, równych możliwości. To jest bardzo istotne. Miasta jako symbol równego dostępu, równego traktowania, czyli inaczej mówiąc przeciwdziałania wszelkiego typu dysproporcjom społecznym, różnicom społecznym i tak dalej. To jest znak czasu, to znaczy jest pokazane, że w miastach następuje wewnętrzne rozwarstwienie społeczne z różnych powodów gospodarczych, społecznych i tak dalej. Chodzi o to, że miasta były takim modelem traktowania równościowego. Po drugie, drugim elementem bardzo istotnym jest kwestia zwrócenia uwagi na produkcję żywności. Mianowicie to jest, to jest tutaj bardzo ważne, mianowicie w ogóle kwestie żywności, również włączenia się miast w kwestie produkcji związanych z żywnością, czy w ogóle łańcuchów produkcyjnych dotyczących żywności. To jest bardzo istotne, że, że właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym ten element jest tutaj tak mocno podkreślany. Trzecim elementem, czego się można było spodziewać, jest oczywiście kwestia zazielenienia miast, czyli w ogóle miast zielonych. To jest kwestia neutralności klimatycznej, to jest kwestia czystości miasta i tak dalej. Zresztą będziecie Państwo w ciągu dzisiejszego dnia mieli przykłady tych właśnie programów, które z tym są, z tym są związane. Natomiast <clears throat> czwartym elementem, co można się było spodziewać po Słoweńcach, bo to jest prezydencja słoweńska, to jest kwestia takiego trwałego rozwoju turystyki. Czyli, czyli inaczej mówiąc, <clears throat> postawienia na to jako na gałąź przemysłu, ale również ważną ze względów społecznych. I to oczywiście jest też znak czasu, że to jest kwestia odbudowy po, po zakończeniu, miejmy nadzieję, szybkim pandemii. Znaczy potraktowanie turystyki jako jednego z głównych elementów y, y, związanych z przemysłem, y, ale to, czyli mamy na myśli z, tak zwany przemysł y, turystyczny. Czyli cztery główne tematy jutro będą podkreślane, czyli miasta, jeśli chodzi o równe prawa, czyli miasta jako broniące, wspierające fundamentalne, podstawowe prawa społeczne i zwalczające nierówności, zarówno jeżeli chodzi o, o wiek, jeżeli chodzi o kwestie etniczne, kwestie obywatelstwa i tak dalej. Jak się Państwo domyślacie, również w tym dokumencie pojawia się element również z orientacji seksualnych. To, to, to jest znak czasu, to jakby pokazuje, na co jest zwrócona w szczególności uwaga. Po drugie, tak jak powiedziałem, żywność i łańcuchy produkcyjne, jeżeli chodzi o, o, o żywność i, roz, i dystrybucję żywności i rola miast w tym, czyli terenów produkcji, produkujących żywność również na terenach miast, o czym wiemy od dawna, że to jest jeden z tematów bardzo istotnych. Zazielenienie, zazielenienie miast, ale to jest kwestia również przeciwdziałanie zmianom klimatycznym, to są powodzie, to jest przeciwdziałanie zanieczyszczeniom i tak dalej, i turystyka. W związku z czym, skoro tak, to pojawia się pytanie, jakie są zmiany w sensie organizacyjnym. Mianowicie jutro zapadnie decyzja, żeby poszerzyć zestaw partnerstw, które dzisiaj funkcjonują w oparciu o agendę miejską, żeby dołożyć dwa partnerstwa, które z jednej to będzie się określało jako Greening Cities, czyli właśnie miasta, które <clears throat> są na pierwszej linii, jeżeli chodzi o zmiany klimatyczne i kwestie zazielenienia, to będzie jedno partnerstwo i to po drugie partnerstwo będzie dotyczyło właśnie trwałej, trwałego rozwoju turystyki. W związku z czym te dwa partnerstwa się, się pojawią. Co będzie nowego w tej sprawie? Mianowicie z tego, co ja rozumiem z dokumentu, który mam przed sobą i który jutro będzie akceptowany, to trochę zmiana formuły, jeżeli chodzi o partnerstwo. Mianowicie do tej pory było tak, że to było bardzo instytucjonalnie zamknięte. Komisja Europejska, ale również stowarzyszenia miast europejskie, to jest C E M R, jak również Eurocities. Natomiast tutaj w dokumentach wdrażających widzimy, że jest możliwość zgłoszenia się przez stowarzyszenia czy organizacje samorządowe z jakiegoś państwa wprost w takim trybie otwartego jakby konkursu czy przetargu. Czyli inaczej mówiąc, reprezentacje miast będą się mogły zgłosić do udziału w partnerstwie w sposób bezpośredni. Zwracam na to uwagę, bo kto wie, czy, czy w niektórych z tych spraw będzie możliwość, czy też szansa uczestniczenia Związku Miast Polskich bezpośrednio. Druga sprawa, która jest tutaj niezwykle ważna, to jest w szczególności zwrócenie uwagi na małe i średnie miasta. To jest jakby przewijające się przez cały dokument, że jest czas, w którym trzeba zwrócić szczególną uwagę na miasta małe i średnie. I co za tym idzie, oczywiście jest cały zestaw różnych zapisów dotyczących, że one powinny być włączone w procesy decyzyjne, one powinny być konsultowane, one powinny brać udział, jeżeli chodzi o decyzje dotyczące funduszy i tak dalej. Czyli inaczej mówiąc, w ogóle bardzo wyraźne podkreślenie roli małych, małych i średnich miast, to jest bardzo istotne, jak również Jak również propozycja, żeby stworzyć kolejny, w tym przypadku krajowy punkt kontaktowy, który będzie zajmował się właśnie kwestiami agendy, Europejskiej Agendy Miejskiej, która będzie, ten punkt kontaktowy, który będzie się zajmował dystrybucją wszelkiej informacji, czyli w dwie strony. Dystrybucją na temat tego, co się dzieje w agendzie miejskiej europejskiej, ale również będzie szansą przekazywania tego, jeżeli chodzi na poziom, na poziom taki wielopoziomowy europejski. Oczywiście sposób powołania krajowego punktu kontaktowego zależy, jak tutaj patrzę na dokument, zależy od prawa, prawodawstwa poszczególnego państwa członkowskiego, więc nie ma tu żadnej, żadnej reguły, żadnej zasady, żadnej procedury, która miałaby do tego zmierzać. To wszystko musi być włączone w, w agendę terytorialną dwa tysiące trzydziestego. A więc <clears throat> reasumując, po pierwsze, mamy do czynienia z całą serią dokumentów programowych, które, które są deklaracjami rządów wyrażonymi przez ministrów właściwych do spraw rozwoju miast. Wiadomo, że są takie państwa, w których mamy ministerstwa zajmujące się miastami. I cała ta seria dokumentów wyraża wolę ministrów czy też rządów co do zajmowania się kwestiami miejskimi i w poszczególnych prezydencjach akcentuje różne elementy. I dla przykładu, bo tych dokumentów jest oczywiście więcej, bo tam między innymi jest dokument z Toledo, jest dokument z Bukaresztu. Te najważniejsze, które przechodzą do historii, to jest właśnie Karta Lipska mówiąca o, o zintegrowanym podejściu. Jest Pakt Amsterdamski, który wprowadza europejską agendę miejską i partnerstwa. Jest nowa Karta Lipska z zeszłego roku, która, która podtrzymuje ten traktat, ale wprowadza takie nowe elementy, jeżeli chodzi o kwestie tematyczne. To też zwracam właśnie uwagę na, na, na te elementy, o których powiedziałem, dotyczące w szczególności równości miast i tak dalej, w miastach. I mamy jutro przyjmowaną porozumienie z Ljubljany. Bardzo Państwu polecam, żeby jak, jak będzie to porozumienie jutro przyjęte, to żeby Związek Miast Polskich, jeżeli można, go dystrybuował i żeby Państwo wiedzieli, o czym rozmawiać z rządem i do czego rząd się zobowiązuje w tym dokumencie. Ja zakładam, że rząd będzie wśród tych rządów, które ten dokument podpiszą, bo to nie jest tak, że wszystkie to podpisują, bo to jest właśnie tego typu dokument, że to jest na zasadzie dobrowolnej. W związku z tym, ponieważ mamy tu dzisiaj przedstawicieli rządu, więc ja rozumiem, że przedstawiciele rządu wiedzą doskonale i wiedzą, czy jak jutro będzie się zachowywał rząd polski w Ljubljanie. Ja mam okazję uczestniczyć w tym spotkaniu, oczywiście online, jako przedstawiciel parlamentu Intergrupy Urban, która jest zresztą wymieniona w tych dokumentach programowych. Dlatego też będę to też starał się na bieżąco obserwować, co się dzieje dalej. Namawiam bardzo Związek Miast Polskich do tego, żeby właśnie na przykład włączyć się bezpośrednio w, jakie, w niektóre partnerstwa, oprócz uczestnictwa pośredniego oczywiście przez C E M R, który jest do tej pory. I żeby wykorzystać ten dokument dla silnego zaakcentowania roli małych i średnich miast, które, co zresztą dzisiaj jest tematem spotkania. Bardzo dziękuję za uwagę. Ja jeszcze chwilę będę, potem za chwilę muszę zabrać się za głosowanie, bo siedzę w Strasburgu. Także bardzo dziękuję za możliwość przekazania i będę Państwa na bieżąco informował, co się dzieje dalej.